Witam serdecznie. Bardzo dziękuję za wszystkie lajki, subskrypcje, komentarze, wszystkie wiadomości od Was. Jest to naprawdę bardzo miłe i bardzo mnie to motywuje do dalszej pracy. Dziś chciałabym pokazać, jak wykonać serwetę z ananaskami. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zróbcie sobie ulubioną kawę albo herbatę. Zapalcie zapachową świeczkę i zaczynamy. Do wykonania naszej serwety potrzebujemy kordonek. U mnie jest to w dalszym ciągu maksimum przyjemności biały, a także szydełko i do tego kordonka pasuje szydełko 1,5 mm. Oczywiście możecie użyć jakiegokolwiek chcecie kordonka i szydełka. Ważne, aby do siebie pasowały. Zaczynamy. Rozpoczynamy od wykonania magicznego kółeczka. Kordonek bierzemy sobie na dwa palce, następnie owijamy dookoła. Ja sobie łapię w ten sposób. I tutaj mamy stworzyć taki X. I teraz przeciągamy kordonek pod szydełko, przepraszam, pod kordonkiem przeciągamy kordonek pod spodem, możemy wszystko wyciągnąć i mamy magiczne kółeczko. Teraz ważne jest, aby to kółeczko sobie troszeczkę zmniejszyć, ale nie na tyle, by się zamknęło. Możecie to zrobić i pociągając za jedną stronę i za drugą stronę w ten sposób. Teraz wykonujemy pierwszy słupek. Pierwszy słupek będzie wykonany z trzech oczek łańcuszka. W ten sposób. Następnie wykonujemy słupki. Słupków razem z tym pierwszym słupkiem ma być łącznie 12. Nawlekamy sobie na szydełko w ten sposób, tylko tak okręcamy, wkłuwamy się w magiczne kółeczko, wyciągamy, znów w kordonek zaczepiamy i mamy na szydełku 3 pętelki. Przeciągamy najpierw, znów nabieramy na szydełko kordonek, przeciągamy najpierw przez dwie pętelki i mamy dwie pętelki.
Muszę sobie odkręcić jeszcze raz. I teraz znów mamy dwie pętelki i teraz już przez te dwie ostatnie pętelki przeciągamy, zostaje nam jedna pętelka. I takich słupków łącznie z tym pierwszym ma być 12. 12 słupków. Sprawdzamy, czy jest ich faktycznie 12. Tak, mam 12 słupków. I teraz zaciągam mocno nasze magiczne kółeczko. Nie bójcie się, jeżeli robicie to kordonkiem, a nie jakąś nitką, bo czasami niektórzy też robią nitką, to powinno być wszystko w porządku. Nitka czasami może być zbyt delikatna, ale kordonki są wytrzymałe. Troszkę sobie to przesunę. I teraz łączymy się oczkiem ścisłym. Tutaj na samej górze tego łańcuszka z trzecim jego oczkiem, tak żeby nam się zamknęło nasze kółeczko. Liczymy sobie pierwsze, drugie, trzecie oczko. Szukamy dwóch niteczek. Pod kamerą nie jest to takie proste. Powiem szczerze, mam pod jedną, jeszcze muszę się pod jedną wbić w ten sposób i przeciągam od razu całość. Tutaj nic nie przerabiamy, tylko przeciągamy i mamy zamknięte nasze magiczne kółeczko. Tak wygląda ten nasz pierwszy rząd. Teraz wykonujemy 3 oczka łańcuszka jako pierwszy słupek. Następnie wykonujemy 6 oczek łańcuszka w ten sposób. Mamy taki długi. Dlaczego 3 oczka plus 6, a nie od razu powiedziałam, że 9? Dlatego, że pierwsze 3 oczka zastępują nam słupek.
I teraz spoglądamy na nasze magiczne kółeczko i na nasze słupki na nim. Jesteśmy na słupku pierwszym. Można sobie to tak troszkę rozciągnąć, popatrzeć, w którym miejscu jesteśmy na słupku pierwszym. Drugi słupek opuszczam, nie patrzę na niego, nie chcę na niego zwracać uwagi. Interesuje mnie kolejny, czyli będziemy przeskakiwać co drugi słupek. I na tym słupku tworzymy od razu słupek. Czyli patrzymy sobie, tu nie jestem, tutaj ten mnie nie interesuje, wkłuwam się w kolejny, ale od razu słupkiem, czyli mam nawinięte na szydełko. Przeciągam przez dwie i przez dwie w ten sposób. Znów 6 oczek łańcuszka, słupek na nie następnym słupku, tylko kolejnym, czyli przeskakujemy znów jeden słupek. Hop. W ten sposób. Tak to na razie wygląda. I tak przerabiamy do końca, czyli co drugi słupek sobie przeskakujemy. I na koniec łączymy się oczkiem ścisłym z trzecim oczkiem tutaj naszego pierwszego słupka z łańcuszków, czyli tutaj na trzecim oczku. Od naszego kółeczka liczymy sobie pierwsze, drugie, trzecie i wkłuwamy się. I po zrobieniu tego rzędu ja wracam i pokażę, co dalej. Mój rząd jest już ukończony. Rozpoczynamy kolejny rząd. Tym razem będziemy robić takie pętelki. Zaczynamy od trzech oczek łańcuszka jako słupek. I teraz liczymy sobie od tych trzech oczek jeszcze 6. I wykonujemy słupek, ale ten słupek nie wykonujemy sobie gdzieś tam dalej, tylko w tym samym miejscu, czyli wkłuwamy się słupkiem dokładnie w to miejsce, w którym zaczynaliśmy nasz łańcuszek. I wykonujemy po prostu słupek w ten sposób. Teraz wykonujemy 3 oczka łańcuszka i jeden słupek na tej pętelce. Po prostu pod nią się wkłuwamy, pod ten łańcuszek i tyle. I znów 3 oczka łańcuszka, słupek na słupku, 6 oczek łańcuszka, I słupek na słupku. Wracamy w to samo miejsce. Przerabiamy w ten sposób. I znów 3 oczka łańcuszka, słupek pod łańcuszek, 3 oczka łańcuszka, słupek na słupku, 6 oczek, słupek na słupku i znów będą 3 oczka, słupek pod łańcuszek i tutaj dwa słupki oddzielone od siebie 6 oczkami łańcuszka. Tak przerabiamy cały ten rząd. Mój rząd jest prawie ukończony, ale chciałam Wam pokazać inne zakończenie tego niż typowo, dlatego że jestem tutaj prawie przed trzema oczkami ostatnimi, żeby połączyć się z naszą pętelką, ale tym razem zrobimy to w ten sposób, że wykonamy po prostu taki płaski słupek. Liczymy sobie pierwsze, drugie, trzecie oczko i wkłuwamy się tutaj płaskim słupkiem. Odległość będzie praktycznie ta sama, a po prostu będziemy w dobrym miejscu na naszej robótce. Można by równie dobrze oczkami ścisłymi przejść na drugą stronę i zacząć sobie tutaj po prostu aż dotąd przejść na drugą stronę, tak naprawdę oczkami ścisłymi, ale no nie ma to sensu, więc zrobimy to w ten sposób. Rozpoczynamy kolejny rząd. Teraz <clears throat> wykonujemy 3 oczka łańcuszka jako słupek plus 3 oczka łańcuszka, które będziemy wykonywać zawsze pomiędzy tymi słupkami tutaj środkowymi w tym rzędzie, czyli robimy 3 oczka. I teraz wykonujemy słupek na tej pętelce, którą tu mamy z 6 oczek łańcuszka. Pierwszy, oczko łańcuszka przerwy, drugi, znów oczko przerwy, trzeci, oczko przerwy, czwarty, znów oczko przerwy, piąty i oczko przerwy, szósty, ostatni. Teraz 3 oczka łańcuszka, słupek na słupku Trzy oczka łańcuszka i znów powtarzamy sekwencję naszych słupków, czyli słupek, oczko, słupek, oczko. Ma być tych słupków 6. Tym, że one się krzywo układają, teraz się nie przejmujcie, one się rozsuną. Znów trzy oczka łańcuszka, słupek na słupku. Tak to w tej chwili wygląda. Rozpoczynamy kolejny rząd. Zaczynamy od wykonania znów słupka z trzech oczek, trzech oczek łańcuszka jako przerwa. I teraz będziemy wykonywać podwójnie nawijane, nie do końca przerobione słupki. Czyli nawijamy dwa razy na szydełko, wkłuwamy się pod pierwsze oczko łańcuszka pomiędzy słupkami. Przerabiamy przez dwa, przez dwa i uwaga, zostawiamy dwie pętelki na naszym szydełku. I tutaj będziemy wykonywać trzy takie podwójnie nawijane słupki. Mamy pierwszy, znów przerabiamy kolejny raz w to samo miejsce. Drugi, czyli przez dwa, przez dwa i znów zostawiamy, czyli teraz już mamy trzy pętelki na szydełku i robimy to samo. Jeden raz, drugi raz, wkłuwamy się, przeciągamy przez dwie, przez dwie, w ten sposób. I teraz uwaga, wszystkie cztery pętelki, które nam zostały, przeciągamy jednym pociągnięciem i zamykamy. Tak to ma wyglądać. Czyli tu mamy trzy oczka łańcuszka jako słupek, trzy oczka łańcuszka przerwy i nasze podwójnie nawijane, nie do końca przerobione słupki. I teraz wykonujemy trzy oczka łańcuszka, I powtarzamy. Dwa razy nawijamy, wkłuwamy się w kolejny, pomiędzy kolejne słupki. Przerabiamy przez dwa, przez dwa, dwie pętelki zostają. I jeszcze raz powtarzamy to samo miejsce przez dwie. Trzy pętelki mają zostać. I znów przez dwie. O, raz nawinęłam. Widzicie? Dwa razy nawijamy. Jak się raz nawinie, mamy tylko słupek. W ten sposób przeciągamy, zamykamy. Trzy oczka łańcuszka. No, znów raz nawinęłam. Widzicie? Nieraz to się tak może zdarzać. Teraz było ciągle, mieliśmy tylko i wyłącznie słupki, a teraz są podwójnie nawijane i może się to nam troszkę mylić. I znów przez kolejne. Tak to na razie wygląda. Teraz trzy oczka łańcuszka i słupek na słupku. W ten sposób ten rząd będzie wyglądał. Czyli teraz znów powtarzamy trzy oczka łańcuszka i lecimy z podwójnie nawijanymi słupkami między tymi słupkami, które tutaj mamy, na każdym z tych oczek łańcuszka, pod w zasadzie, nie na, tylko wkłuwamy się pod i znów powtarzamy słupek na słupku. I tak przerabiamy cały ten rząd. Nie martwcie się, jeżeli ta serweta Wam się teraz trochę kręci, czy coś tam się z nią dzieje, ona się fajnie się później układa, także nic się z nią nie będzie takiego działo. Widzimy się po ukończeniu tego rzędu.
Mój rząd jest już ukończony. Tak się w tej chwili prezentuje nasza serweta. Rozpoczynamy kolejny bardzo prosty rząd. Jest to chyba jeden z najprostszych rzędów, jakie mamy do wykonania. A mianowicie będziemy tutaj operować tylko słupkami i łańcuszkami. I wygląda to w ten sposób. Rozpoczynamy od 3 oczek łańcuszka jako pierwszy słupek. Następnie wykonujemy 3 oczka łańcuszka, przerwy i słupek na tym łańcuszku pomiędzy naszymi płatkami. W ten sposób. I znów powtarzamy 3 oczka łańcuszka, słupek pomiędzy płatkami tutaj na tym łańcuszku. I tak to powtarzamy w ten sposób. 3 oczka i słupek na słupku. I w ten sposób przerabiamy cały ten rząd. Jest bardzo prosty. Same słupki i 3 oczka łańcuszka pomiędzy. Także mam nadzieję, że pójdzie Wam sprawnie i szybko. Jest już ukończony. Jak widzicie, tutaj powstała taka fajna ażurowa przestrzeń, ale ona dopiero się okaże po kolejnym rzędzie. I w kolejnym rzędzie będziemy wykonywać tak zwane motywy na każdym łańcuszku. I robimy to w ten sposób, że wkłuwamy się oczkiem ścisłym tutaj pod łańcuszek. Jeden raz wystarczy, czyli robimy to w ten sposób. I teraz, kiedy już to mamy, wykonujemy 3 oczka łańcuszka, słupek w tym samym miejscu, oczko łańcuszka i znów 2 słupki. W ten sposób. Ten pierwszy nam się nie będzie przesuwał, ale kolejne już będą się przesuwały. I tutaj wykonujemy sobie oczko przerwy jako łańcuszek. Czyli tutaj robimy jedno oczko, po prostu jedną pętelkę. I wkłuwamy się kolejnym motywem tutaj na ten łańcuszek następny. Czyli znów mamy pierwszy słupek, drugi słupek, oczko i znów Dwa słupki. Kolejne oczko. Się kwiatuszki zahaczyło. Ten rząd również jest prosty, ale jest tutaj dużo więcej do przerobienia. W ten sposób to ma wyglądać, czyli za każdym razem tutaj robimy oczko przerwy pomiędzy tymi motywami, czyli motyw składa nam się z dwóch słupków, oczka, łańcuszka i dwóch słupków. I tak przerabiamy cały ten rząd i widzimy się w kolejnym rzędzie. Serdecznie zapraszam do drugiej części.